No siema, dawno nie było materiału, co? Niestety miałem sporo rzeczy na głowie i nie byłem w stanie się skupić, żeby zrobić jakiś porządny materiał, a nie chciałem też wrzucać czegoś, co będzie w miernej jakości. Ten materiał będzie jednak troszeczkę mniej dopracowany niż poprzedni, a to dlatego, że zajmiemy się waszymi teoriami. Teoriami dotyczącymi czwartego sezonu, które pisaliście w komentarzach pod poprzednim materiałem oraz takimi, które znalazłem gdzieś na grupach na Facebooku albo na przykład od moich znajomych. Zapraszam do oglądania. No i zaczynając od pierwszych komentarzy, idąc w miarę powiedzmy po kolei, zaczynamy od teorii Walwixa, który po pierwsze zauważył, zacznę tak od końca trochę, ciekawą rzecz związaną z Kilbym, a mianowicie to, że Kilby został pokazany w, tak jak ty piszesz, swojej złej formie, czyli tej, w której był połączony z Eliakubem i tam miał czarne włosy, te tatuaże i zasadniczo widać było, że no jest wzmocniony, tak? I to oznacza, że ma władzę nad Eliakubem, albo być może powstał jakiś nowy Eliakub. I to również też tłumaczy, tak jak tutaj piszesz, biały wymiar, do którego można było się dostać tylko z Eliakubem, co również też mówiłem to w poprzednim materiale. To jest ciekawa rzecz, na którą chyba mało kto zwrócił uwagę. Wyżej piszesz też, że nie wiem o co ci chodzi dokładnie z włamem do Inglorium, czy że ten katalizator to włam do Inglorium, czy co masz tutaj na myśli, ale wspominasz, że Oropo mówił o tym, że Hyperzap, czyli ten taki portal, który on tam budował, działa jak taran, żeby się włamać do świata bogów, oraz w notatkach właśnie Ankamy było napisane, że Inglorium zostało poważnie uszkodzone. Wspominasz też o tym, to też jest ciekawa rzecz, o której myślę, że dużo osób zapomniało, albo też nawet nie wie, bo dużo osób nie oglądało po prostu OWY, że Szukrut również mogło zostać poważnie naruszone przez to, że w ostatnim odcinku, i to uwaga, jak ktoś OWY nie oglądał i nie chce spoileru, to ostrzegam teraz, więc przewincie sobie tam gdzieś, nie wiem, napiszę o ile do przodu. W ostatnim odcinku Yugo wrzuca górę Zenith, a w zasadzie chyba jej fragment przez portal właśnie do Szukrutu, co znaczy, że jeśli taki masywny kawał skały pierdzielnął w cały wymiar, to no na pewno nie obyło się bez jakichś strat i to mogło również spowodować swoje zniszczenia, swego rodzaju zniszczenia, które prawdopodobnie mogą wpłynąć na wydarzenia właśnie w czwartym sezonie. Tak, i wspominasz tutaj, że portal był nad Sadidą, tak samo jak Rąb Zagłady, który bardzo przypomina jakiegoś rodzaju portal ze Stasis. To jest też ciekawa teoria, że to jest portal. W sumie sama stylistyka portali była w sumie pokazywana wcześniej w Wakfu trochę inaczej, ale no portale widzieliśmy tylko tak naprawdę eliatropowe, no i ewentualnie były jeszcze te stacjonarne portale w niektórych odcinkach, przez które, nie pamiętam jak one się nazywały, ale przez nie czasem nasza drużyna sobie przemieszczała się po całym po świecie.
Tak, i mówisz też o tej grafice, którą gdzieś tutaj wrzucę, na której widać właśnie cały krosmoz i tam jak to jest rozpisane. Tak, i mówisz, że jeśli to jest portal ze Stasis, to znaczy, że może oznaczać, że jest jeszcze więcej zniszczeń wywołanych przez Jugo, nie? Więc to by było ciekawe, nie? Bo wiadomo, że Jugo się tutaj troszeczkę nawet mocno przyczynił do wielu zniszczeń czy ogólnie negatywnych wydarzeń. Bardzo ciekawe spostrzeżenia, muszę przyznać, i jestem ciekaw, ile z nich się sprawdzi. A tymczasem lecimy do kolejnego komentarza. Dobra, lecimy do kolejnej teorii, która tym razem dotyczy eliatropów, które siedzą w sali tronowej razem z Jugo na trailerze. Tutaj komentarz od Michała, który pisze, że to mogą być te eliatropy, które w drugim sezonie były zamknięte w wymiarze eliatropów. Jest to w sumie ciekawe spostrzeżenie i jednak inaczej. Te eliatropy widziane na trailerze są niemal identyczne i wyglądają dosyć podobnie do Jugo. Jednak to może też wynikać z tego, że Ankamie po prostu szkoda było trochę czasu i budżetu, żeby każdą z tych postaci, bo ich tam było sporo, dopracowywać, żeby ona wyglądała inaczej, więc to mogą być eliatropy z wymiaru eliatropów, którym Jugo tam przewodzi i nie wiem, uczy ich na przykład. Tylko że w trailerze po prostu to nie zostało dopracowane, no ze względu na to, żeby ten trailer po prostu wypuścić, a no Ankama jednak raczej przed zbiórką jeszcze nie miała aż takiego budżetu, nie wiedzieli, jak się zbiórka potoczy, więc nie chcieli inwestować nie wiadomo ile pieniędzy w trailer tej zbiórki. Piszesz też niżej, ja tutaj odpowiedziałem i też piszesz, odpowiedź, że jeśli Jugo mógł się nauczyć zmiany wyglądu, to również mógł nauczyć innych eliatropów. Jednak szczerze mówiąc chyba bardziej bym się skłaniał do tej opcji, że po prostu Ankama po prostu zrezygnowała z jakiegoś bardzo szczegółowego dopieszczania tej sceny, bo to tak naprawdę prosta scena na potrzeby traileru i no i mówię, nie mieli raczej wtedy ani budżetu na to, ani nie wiedzieli, jak się zbiórka potoczy, więc raczej nie inwestowaliby w coś, co nie jest pewne, nie? Kolejny komentarz napisany przez Ksana, który mówi, iż Ankama wspomniała, że rąb zagłady zwie się katalizatorem. I ten oto właśnie katalizator był stałą częścią Inglorium, a po rozwałce wieży Oropo został uszkodzony i przemieszczony. I tutaj piszesz o hipotezie swojej, że katalizator spajał ze sobą wszystkie istniejące wymiary, a wraz z jego naruszeniem to, co trzyma w jednej kupie, zaczyna się sypać, co oznacza, że w sumie mamy zagładę, nie? Po części spowodowaną przez w sumie Jugo finalnie, co by się pokrywało z komentarzem Walwixa, mówiącym o większej ilości zniszczeń spowodowanych przez Jugo. No i tutaj również wspomina, że prawdopodobnie Bractwo Tofu uwolni Kilbiego, ewentualnie Jugo, ponieważ Kilby ma ogromną wiedzę na temat Eliakuba i Wakfu oraz Krosmosów i może się ogólnie przydać, żeby ogarnąć ten bajzel, który widać na trailerze. Co do samego uwolnienia Kilby'ego, to czy Bractwo go uwolni? W sumie nie byłem taki pewien. No pewne jest, że Kilby zostanie w jakiś sposób uwolniony z tego wymiaru. Kto go uwolni? Szczerze, nie mam pomysłów, więc Bractwo jest ciekawą teorią. Nie mam na razie żadnej swojej alternatywy na to, więc powiedzmy, że zostaniemy przy tym. I ostatnią teorią, jak dla mnie w sumie najmniej prawdopodobną, ale jednak nie znaczy, że niemożliwą, będzie w sumie zbiorowa teoria, ponieważ było sporo komentarzy o tym oraz również pod postem na Facebooku również było to wspominane, że mogą to być mekazmowie, w sensie, że ten katalizator może być od mekazmów. No, biorąc pod uwagę, że to jest faktycznie katalizator, który gdzieś tam spajał Inglorium, to raczej mekazmowie nie mieli z tym nic wspólnego, plus Kilby raczej wspominał, że mekazmowie wyginęli, ale powiem szczerze, że tu się mogę mylić i tu się przyznaję, ponieważ nie pamiętam dokładnie tych odcinków z drugiego sezonu, tak słowo w słowo, ale raczej jestem na 90% pewien, że Kilby mówił, iż mekazmowie wyginęli, a jeśli wyginęli, no to raczej trudno, żeby się tak magicznie zrespawnowali, choć z drugiej strony magia kina może ich wskrzesić, ale raczej wątpię, żeby Ankama to zrobiła, także myślę, że raczej mekazmowie tutaj odpadają, zwłaszcza w sytuacji, w której faktycznie ten rąb zagłady ma być jakimś katalizatorem, który jest częścią Inglorium, no to raczej wymiar bogów, a mekazmowie, no to raczej się nie łączy, nie? I to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek związany z teoriami dotyczącymi czwartego sezonu Wakfu. Drugi part pojawi się na kanale Ozziego, do którego kanału was zapraszam, jeśli jeszcze tam nie trafiliście. U niego również znajdziecie trochę materiałów związanych z Wakfu. No i jeśli oczywiście też będziecie regularnie śledzić, to Ozzy tam streamuje też Krosmagę czy jakieś inne rzeczy, więc też warto zajrzeć na jego kanał. Link do jego kanału znajdziecie w opisie tego filmu oraz również na stronie głównej mojego kanału, tam w zakładce polecane kanały również znajduje się odnośnik do kanału Ozziego. A ja jak na razie dziękuję wam za uwagę i do następnych materiałów. Na razie.